Cześć, z tej strony Timmy i witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku serii Minecrafta na modach, ale seria nie nazywa się Minecraft na modach, ani DragPack. Teraz ta seria zamieniła się w serię, która nazywa się Minecraft Adventures. Dlaczego? Już wam mówię. Ta seria nazywa się teraz Minecraft What the fuck? Minecraft Adventures, ponieważ paczka uległa zmianie. Nie jest to żadna paczka pobierana, jest to moja autorska paczka, lecz po prostu zostały zmienione mody i nie jest już to DragPack, dlatego musiałem zmienić nazwę serii, ponieważ no nie jest to DragPack, dlatego to nie może być seria Minecraft DragPack. Tak więc jest to Minecraft Adventures, no. Jesteśmy w zabójczym, zabójczym drzewie i musimy tylko jedną rzecz ogarnąć. On chodzi po nas? Chyba nie. Musimy sobie ogarnąć tutaj piękny mieczyk. Nie, deszcz. Fuck. Shit. Słabo. Dobra, robimy sobie tak, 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 tak pięknie. O, dobra. Bierzemy naszego craftinga. Idziemy wpierniczyć tamtemu Silver Skeletonowi. Mam nadzieję, że nam nie wpieprzy on. Jest, dobra, zabiliśmy go i mamy jego miecz. Nice, very nice. I <laughs> jak to robimy z tym? Ja się tej lawy pozbędę koblem. Dirt jest bardziej wartościowy niż kobl. Tak. <laughs> Pozbędę się tej lawy w sposób taki, że tak, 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 tak. Okej, lawy już nie ma. Tak więc to drzewo bodajże już nie jest pułapką. Dlatego możemy sobie spokojnie zniszczyć całego gravela. W sposób oczywiście taki. A, teraz jeszcze nam tutaj pięknie drzewo zniszczyło się. Bierzemy to, co tutaj jest. I może to zabudujemy. A to już cobblestone'em. Najwyżej tutaj będziemy przez jakiś czas. Tu po prostu tutaj... W ogóle to zakoblujemy. To tutaj podmienimy drewno, ale myślę, że szybko się stąd wyprowadzimy, ponieważ chyba nie chcemy tu być. Paczka uległa zmianie. Paczka będzie oficjalnie przedstawiona na moim kanale, ponieważ jest to teraz TimmyCraft. Ale o tym się więcej dowiecie, jakie są mody i tak dalej. Są duże zmiany. To jest całkiem inna paczka. Mogę tak szczerze powiedzieć. DragPack mi się podobał, ale wiecie co, nie wiem. What the fuck? Chciałem mieć własną paczkę modów, no i to uczyniłem. Nie będę wam się tutaj jakoś super spowiadał.
Jak widzicie, mam trochę więcej itemków. Jest to spowodowane tym, że powędrowałem sobie trochę po świecie, żeby znaleźć jakieś super miejsce. O, tam mamy Battle Towera, a tam jakiegoś zniszczonego. Co to jest w świecie? Jakiś błak słoneczny. I jak widzicie, tutaj mam WTF i zamek. Zamek to jest zamek z Better Dungeons. Tam mam gremliny, czyli takie wielkie gremliny i tutaj też są gremliny, lecz to nazwałem WTF, ponieważ to wygląda jak WTF. <laughs> Ta. Dobra, przepalimy sobie troszeczkę tutaj naszego kochanego żelaza, które mam w tym plecaczku. Plecaczek. Dwa diaksy, tak, zrobimy sobie mieczyk. I mamy żelazo. Przepalimy sobie żelazo, dam jeszcze dwa te. I zrobimy sobie mieczyk. Diaksy mam, skąd ja mam diaksy, kurczę. Czekajcie, skąd ja miałem diaksy, skąd ja miałem diaksy? Serio, zaraz wam powiem. Nie wymyślam, tylko po prostu próbuję sobie przypomnieć. Wiem! Wiecie, jak są takie okrągłe... Ja powędruję do tamtego miejsca. Są takie okrągłe pułapki, że spada na was lawa z gravelem i tam są dwa diaksy do wykopania. Ja znam tą pułapkę, więc ją obszedłem. Obszedłem. Jakby uniknąłem zginięcia. Tak więc mam diaks, właśnie dwa diaksy stamtąd i mamy ten piękny nasz mieczyk. Mam nadzieję, że shadery w tej serii wam się spodobają, tak więc jeżeli wam się podobają, nie zapomnijcie napisać komentarzu, tak, shadery są zarąbiste, albo możecie podesłać propozycje, które shadery chcecie. Ja teraz gram na takich bardzo pasujących. Jeżeli będzie dużo lajków, to wam może podam, <laughs> hehe. Mam generalnie nadzieję, że uda nam się dobić do 200 lajków, ponieważ myślę, że na modpaku, czyli na mojej głównej serii na kanale, nie będzie to jakiś problem. Tak, co tu jeszcze nam się przepala? Mamy 18 tego żelaza, nie jest to jakoś super dużo, myślałem, że miałem tego ciut więcej. I mamy w plecaku coś takiego jeszcze jak... Gdzie to jest? A to. Blueberry bush i to... O, jeszcze mamy tutaj 13 tego i 13 tego. To są bardzo dobre krzaczki, które dają właśnie nam te no, owocki. Jeszcze mam gdzieś tu, właśnie tu są chyba blueberry. I gdzieś powinienem... Nie, maloberry nie mam, ale ja sobie chyba je zbiorę. Maloberry to coś takiego. Co nam brakuje? Brakuje nam tego. Klaty, czyli najważniejszej. Ją ubierzemy i przydałby nam się złoty hełm. Mój set na tą serię to będą Cloud Bootsy, czyli te takie, co wysoko skaczą. Złoty hełm, diaksowe to. Całe tutaj te dwie części. No na razie żelazne, ale to będzie mój set w tej serii. No, więc ja, <laughs> jak widzicie, plany na tą serię już mam. Tak więc jest very nice. No, oświetliłem sobie trochę tutaj naszą kochaną tutaj bazę wypadową. Czy mogę to tak nazwać? Chyba mogę. <laughs> To mi wypadło ze szkieleta, tak więc mogę to sobie w dupkę wsadzić, powiem szczerze, tak więc...
Na razie to wywalę, chociaż nie. Będę miał to na sobie. <laughs> Dobra, przepala nam się, chociaż pierw zrobimy sobie to, czy to, czy to. Pierw sobie zrobimy spodenki. Tego potrzebuję bodajże 7 właśnie. Tak. Tak więc z tymi złotymi mogę się nimi podetrzeć. No kurde, miejsce spaść, okej. I teraz nam starczy na nic. Pójdziemy sobie pokopać. Nie wiem, ile odcinek trwa. Zaraz sprawdzę. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. 4, 6, 7, 5 minut, coś około tego. Dobra, przepaliło nam się. I powinniśmy... O, przepalimy sobie jeszcze jedzenie, a raczej upieczemy jedzenie. Jedzenie upieczemy, pamiętaj, Timmy. Tak, bo zawsze mówię, że przepalimy jedzenie. No to jest błędne. No i pozabiłem sobie trochę krówek, chociaż gdzie... A, jeszcze gotowałem sobie mięso z krówek. Tak więc, no niestety nie mam jedzenia z krówek, ale miałem właśnie te skóry, tak więc zrobiłem sobie, no, plecak. To nie będzie nam potrzebne, jak skoro mam diaksowy mieczyk. To nie będzie nam potrzebne. To też nie, to też nie, to też nie. I to będzie nam potrzebne. I to nie będzie nam potrzebne. Więc możemy to sobie... Nie! Żelazne kilo wywaliłem. Fuck, zaraz po niego pójdę. Tylko na razie to jest groźnie. Czy ja mam easy? No, jest git. <laughs> Easy peasy mam. Tak więc to, to i to mogę wywalić. Jeszcze. I to możemy schować. Jedzenie nam się tu piecze. Ja teraz sobie spokojnie zejdę. No. Zebrać mój żelazny kilof. O, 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 o. W sumie najem się i pójdę z nim zawalczyć. Okej, zabity. Nice. I wydropił nam jeszcze z niego łuk. No, mój kilof jest u góry. Nie wziąłem nic do podsadzenia się, tak więc wymierzę to tu mniej więcej. Okej. Jeszcze zombie tu idzie. Okej. Zombie zabity. Możemy sobie zbierać nasze drewienko i iść z powrotem na naszą piękną bazę. O, idziemy do góry. I strzelimy szybko, co mamy tutaj w EQ. Jest nasz kilofik, mamy nawet dobry łuk. Zrobimy to w taki sposób. O, dobra, myślę, że jest git. Zbieramy sobie... A nie, to zostawimy. Wiecie co, to jest nasza baza wypadowa, tak więc... Waypoint, waypoint, waypoint. Na J jest. <laughs> Baza wypadowa. Różowy kolorek taki przyjemny, niech zostanie. I co? Dobra, to zostawiamy. I idziemy w lekki bój, że tak to ujmę.
Tu. Nieładnie. Nie będziesz nam tu harczyć. O, W-Wolf to jest W-Wolf. To jest ten taki, którego możemy zabić z zwykłego miecza. I zamiast moda Not Enough Items, czyli to co takie too many items, tak jakby, został dodany Craft Guide, ponieważ Not Enough Items crashowało. Choć czekajcie, ja sprawdzę pewną rzecz na Craft Guide. Jak się craftuje katana, diaksowa katana. Mogłem katanę zrobić! Szajze! Nie wiedziałem, jak się craftuje katanę. Katana jest 100 razy lepsza. A, szajze. Szajze, <laughs> szajze, szajze. Nie jestem z Niemiec, że ciągle mówię szajze. O, nie, nie, nie wybuchniesz, nie wybuchniesz. Critical. Critical hit. Coś się pali? Nie. Dobra, tu jest W-Wolf i ogr. Ja nie chcę z ogrem na razie zadzierać. Okej. Tak samo jak nie chcę zdetonować naszego tutaj kripcia kolegę. Wiecie co? Z ogrem nie jest tak przypadkiem, że jeżeli my go nie zaatakujemy, to on nas nie atakuje? Nie, tak nie jest. Dobra, bijemy, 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 bijemy zioma! Jest, zabiliśmy go. Mamy bodajże obsydian. Skype, przepraszam. Czekajcie, wyciszę sobie telefon. A! Wyciszę się. O dobra, wyciszony telefonik i możemy normalnie gierczyć. W tym odcinku nic kreatywniejszego. Uuu! Tu jest jeszcze modyfikacja. A, zobaczycie, jest modyfikacja na łuki. A, to się dowiecie w swoim czasie. Wy pewnie teraz fuck, nic nie widzicie. No ja, kontrast jest nadany w Vegasie, tak więc przepraszam, że nic tutaj zbytnio nie widzicie w nocy, ale no nocy się powinno nic nie widzieć, tak jak w starym Minecrafcie. Tak więc przepraszam z góry, ale no to nie moja wina, no. No moja, ale nie moja. A ten deszcz ciągle pada, ja pizgam. Chore. Wiecie co? Ja bym tutaj sobie powalczył z tymi mopkami. Tylko nie mam żadnej wełny. O, fuck. Powalczę sobie jednak z mopkami. Fuck, fuck, fuck. Fuck, dobra, oświetlamy to w jakimś stopniu chociaż na razie. Mam nadzieję, że dwie pochodnie wystarczą. Zbieramy wszyściutko. I zbieramy drzewo. Fuck, konfig jest nienaprawiony. Jeszcze z tym trikapititurym. Tak więc muszę ten konfig naprawić. Okej. Wow, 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 wow. Ej, ziomek, ziomek. Co ty tutaj tak mi nie pyskuj? Kurde, cała horda zaraz przyjdzie. Tego bym nie chciał zbytnio. Co tu mamy? Pewnie wejście na górę. To jest ta to jest ten <laughs> Zamotałem się. To jest ten, kurde, zniszczony Battle Tower. Ale, no, jak widać, nadal funkcjonuje.
Okej. O, fuck, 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 fuck. Nie mamy zbyt dużego EQ. I jest duża skrzynka, tak więc nice. Chyba dwie. Fuck. Shit, very shit. Okej. Dwie. Nie, dwie pochodnie wystarczają, bo się tu nie spawnuje, lecz nie wiem, skąd one przychodzą. Te frajery. Dobra, co tu mam? Seriously? Ach, shit. Dobra. Wiecie co? Wstaje dzień. Cały. Nie. Nie, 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 nie będziesz niszczył terenu tutaj. Ziombel. Wiecie co? W tym odcinku było trochę walki, było trochę ogarnięcia, co do paczki i tak dalej. I co? To by było na tyle w tym odcinku, więc jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę i zostawić subskrypcję, aby być z moimi materiałami na... Kurde, moimi materiałami na bieżąco. Sorry, że tak się mylę, ale kurczę, jestem jakiś taki energiczny, mam ochotę nagrywać. No i myślę, mi się odcinek podobał, tak więc co? To by było na tyle. Pamiętajcie, to już wam mówiłem, co macie robić. O, to jest ten podpalający duch, on nie jest fajny. On naprawdę nie jest fajny. Nie mamy wody. Chyba nas nie dopadnie. Ja się na razie tu chowam. Tak więc pamiętajcie, subskrypcja, like i tak dalej. Trzymajcie się cieplutko. Ale jestem rozświetlony przez ten bloom od shaderów. To by było na tyle. Trzymajcie się ciepło. Na koniec odcinka przestał padać dzień. Przez cały odcinek deszcz. Przez cały odcinek padał. Ach, dobra, never mind. Trzymajcie się ciepło. Siemanko.